Wyobraź sobie, że jesteś w grupie ludzi. Wszyscy rozmawiają, śmieją się, rzucają anegdotami ze swojego życia. A ty stoisz obok. Nawet jeśli fizycznie jesteś w środku koła, emocjonalnie czujesz się, jakbyś stał za szybą. Patrzysz na nich i myślisz, oni są normalni, ja jestem inny. Oni mają instrukcję obsługi życia społecznego, której ja nigdy nie dostałem. To poczucie towarzyszy ci od zawsze. W przedszkolu, kiedy inne dzieci bawiły się razem, a ty budowałeś wieżę sam. W szkole, kiedy czułeś się jak kosmita zrzucony na niewłaściwą planetę. W pracy, kiedy podczas przerwy na kawę wszyscy plotkują, a ty wolisz schować się w telefonie. To nie jest zwykła nieśmiałość. To głębokie, bolesne przekonanie, że nigdzie nie przynależysz. Że jesteś fundamentalnie różny od reszty ludzkości. Że nigdzie nie ma dla ciebie miejsca. Nazywam się Wojciech Klęk. Jestem psychologiem. Dzisiaj porozmawiamy o schemacie izolacji społecznej i wyobcowania. Opowiem Wam, skąd bierze się to poczucie bycia innym. Dlaczego niektórzy z nas czują się jak samotne wyspy na oceanie relacji. I co najważniejsze, jak zbudować mosty, które pozwolą Ci w końcu poczuć, że jesteś wśród swoich. Ten film jest dla Ciebie, jeśli masz wrażenie, że wszyscy pasują do układanki i tylko Ty jesteś elementem z innego pudełka. Zacznijmy od nazwania tego doświadczenia. Schemat izolacji społecznej to głębokie przekonanie, że jesteś odizolowany od reszty świata, różny od innych ludzi i że nie należysz do żadnej grupy czy społeczności. Ten schemat dotyczy bycia w grupie, w społeczeństwie, w szeroko pojętym świecie. Ten schemat wpływa na to, że czujesz się gorszy, dziwny, mniej kompetentny społecznie albo po prostu inny. Może też sprawić, że czujesz się mądrzejszy, bardziej wrażliwy albo mniej powierzchowny. Efekt w obydwu przypadkach jest ten sam. Jesteś sam. Ludzie z tym schematem często opisywani są jako outsiderzy, samotne wilki, czarne owce czy kosmici. Mają poczucie bycia na zewnątrz. Wszyscy są w środku, w jakimś magicznym kręgu normalności i akceptacji. A ty stoisz na mrozie i zaglądasz przez okno. Warto wiedzieć, że ten schemat może objawiać się na dwa sposoby. Pierwszy to izolacja oczywista. To są te osoby, które unikają ludzi. Nie chodzą na imprezy, nie zapisują się na zajęcia grupowe, w pracy siedzą same. Są wycofane, ciche, często lękowe. Widać gołym okiem, że trzymają się na uboczu.
Drugi typ nazywamy izolacją ukrytą. To te osoby, które nauczyły się grać normalnych. Są duszami towarzystwa, są zabawni, elokwentni, charyzmatyczni. Chodzą na imprezy, brylują w towarzystwie. W środku jednak czują się jak oszuści. Czują ogromne napięcie. Cały czas grają rolę. I myślą, gdyby wiedzieli, jaki jestem naprawdę dziwny, to by się mnie wyrzekli. Po takim spotkaniu wracają do domu i są wykończeni. Bo muszą odchorować interakcje społeczne. Bo to był występ, a nie bycie sobą. Nikt nie rodzi się z przekonaniem, nie pasuje do grupy. Rodzimy się nadzy i otwarci. Dopiero kiedy świat po raz pierwszy nie potrafi nas przyjąć takimi, jakimi jesteśmy, zaczynamy budować w sobie mur. To poczucie niepasowania to nie fakt. To blizna po próbach dopasowania się na siłę. Często źródłem schematu izolacji społecznej i wyobcowania jest fakt, że faktycznie byłeś inny niż rówieśnicy. Może byłeś jedynym dzieckiem z innej grupy etnicznej lub religijnej w klasie. Może byłeś dużo biedniejszy lub bogatszy niż reszta. Może miałeś widoczną niepełnosprawność, wadę wymowy, albo byłeś otyły. Może byłeś wybitnie zdolny, albo miałeś trudności w nauce. Być może twoja neurobiologia, mam na myśli spektrum, sprawiało, że w inny sposób przetwarzałeś informacje, bodźce i sygnały społeczne. Dzieci potrafią być okrutne. Jeśli twoja inność została zauważona i napiętnowana, wyciągnąłeś logiczny dla dziecka wniosek. Bycie innym jest złe. Inność oznacza odrzucenie. Być może to nie ty byłeś inny, ale twoja rodzina. Może ojciec pił i wstydziłeś się zapraszać kolegów do domu. Może rodzice byli bardzo ekscentryczni, mieli nietypowe poglądy polityczne, należeli do mniej oczywistej wspólnoty religijnej. Może ciągle się przeprowadzaliście i zawsze byłeś tym nowym w klasie. Wtedy uczysz się, że twoje plemię nie pasuje do reszty świata. Czujesz się napiętnowany przez asocjację, która jest fundamentem problemu. Jeśli w szkole grupa osób śmiała się, gdy wchodzili do sali, twój mózg stworzył asocjację. Grupa ludzi plus śmiech równa się zagrożenie, upokorzenie. Teraz jako dorosły, gdy widzisz śmiejącą się grupę w pracy, twój mózg automatycznie odpala lęk. Mimo że sytuacja jest zupełnie inna. To właśnie asocjacja emocjonalna.
Czasami wyobcowanie zaczyna się w domu. Jeśli czułeś się jak czarna owca we własnej rodzinie, na przykład wszyscy byli sportowcami, a ty artystą, wszyscy głośni, a ty cichy, to poczucie przenosisz potem na cały świat. Skoro nie pasowałem nawet do własnej matki i ojca, to jak mam pasować do obcych ludzi? Jeśli byłeś wyśmiewany, wybierany jako ostatni do drużyny na W F-ie, jeśli nikt nie chciał siedzieć z tobą w ławce, to mówimy o traumie relacyjnej. Uczysz się, że grupa jest niebezpieczna, że twoje miejsce jest na marginesie. Życie z tym schematem jest bolesne i kosztowne. Po pierwsze i najbardziej oczywiste, przez samotność. Nawet jeśli masz partnera, brakuje ci szerszej sieci wsparcia. Nie masz swoich ludzi. Nie masz poczucia wspólnoty. Ludzie są zwierzętami stadnymi. Potrzebujemy stada, żeby czuć się bezpiecznie. Po drugie, możesz rozwinąć lęk społeczny. Każda interakcja z nową grupą to stres. Czy mnie zaakceptują, czy powiem coś głupiego, czy zauważą, że jestem dziwny. To ciągłe napięcie, analiza każdego słowa, ruminacja po spotkaniu. Dlaczego tak powiedziałem? Po trzecie, utrata możliwości. Unikasz networkingu, wyjazdów integracyjnych, pracy zespołowej. Wolisz pracować sam, co często hamuje karierę. Rezygnujesz z pasji, które wymagają bycia w grupie, na przykład chór, sport zespołowy czy koła zainteresowań. Po czwarte, ukrywanie prawdziwego siebie. Jeśli wierzysz, że jesteś dziwny i nieakceptowalny, to chowasz swoje prawdziwe zainteresowania, poglądy, styl bycia. Zakładasz maskę normalności. To sprawia, że nawet jeśli ludzie cię polubią, polubią twoją maskę, a nie ciebie. To pogłębia poczucie osamotnienia. Jak radzimy sobie z bólem wyobcowania? W terapii schematów wyróżniamy trzy style. Możesz poddać się schematowi. Akceptujesz rolę outsidera. Wycofujesz się, spędzasz czas sam. Mówisz sobie, nie potrzebuję ludzi. Ludzie są głupi, nudni, płytcy. Znajdujesz sobie niszę. Praca zdalna, hobby, w samotności. Cierpisz, ale przynajmniej to jest znajome cierpienie i poniekąd oswojone. Możesz unikać sytuacji społecznych jak ognia lub dyskomfortu emocjonalnego wynikającego ze schematu. Kiedy musisz być w grupie, pijesz alkohol, żeby się znieczulić. Albo siedzisz w kącie, wpatrzony w telefon, żeby nikt nie podszedł. Robisz wszystko, żeby nie poczuć tego uczucia inności. Możesz też pójść w nadkompensację, ubierając maskę kameleona lub buntownika.
Jako kameleon robisz wszystko, żeby się wtopić w otoczenie. Ubierasz się jak inni, mówisz jak inni, naśladujesz ich zachowania. Jesteś mistrzem mimikry, ale w środku umierasz ze strachu, że ktoś cię zdemaskuje. Jako buntownik atakujesz grupę, zanim ona odrzuci ciebie. Ostentacyjnie podkreślasz swoją inność. Ubierasz się szokująco, zachowujesz się prowokacyjnie. Twoje przesłanie krzyczy: odrzucam was, zanim wy odrzucicie mnie. Jestem ponad wami. To daje poczucie siły, ale pod spodem jest to samo zranione, samotne dziecko. Czy można coś zrobić z tym schematem? Tak, można. Ale to wymaga pracy. Wymaga odwagi, żeby wyjść z kryjówki. Oto kroki, które pomagają przełamać schemat izolacji. Krok pierwszy to zdefiniowanie swojej inności. Zadaj sobie pytanie, czym dokładnie różnię się od innych? Wypisz to na kartce. Jestem zbyt wrażliwy? Mam dziwne hobby? Jestem introwertykiem? A teraz spójrz na to, jakbyś dostał taką argumentację od przyjaciela. Czy te cechy naprawdę są wadami? Czy może po prostu cechami? Czy bycie introwertykiem to wada? Nie. To cecha znacznej części populacji. Czy bycie wrażliwym to wada? Nie. To dar. Często okazuje się, że to, co uważasz za dowód do wykluczenia, jest czymś, co inni mogą uznać za interesujące czy wręcz wartościowe. Krok drugi to szukanie podobieństw, a nie różnic. Twój mózg jest zaprogramowany na szukanie różnic przez ten schemat. Wchodzisz do pokoju i myślisz: on jest lepiej ubrany, ona jest głośniejsza, oni się znają, a ja nie. Tak działa soczewka schematu, przez którą patrzysz na świat. Zmień fokus. Zacznij szukać podobieństw. On też wygląda na trochę spiętego. Ona śmieje się z tego samego żartu co ja. Wszyscy tu przeszliśmy, bo interesuje nas ten temat. Każdy człowiek boi się odrzucenia. To podstawowy lęk. Wszyscy chcą być lubiani, wszyscy mają kompleksy. W tym jesteśmy tacy sami. Krokiem trzecim są eksperymenty odsłaniania się. To najtrudniejszy krok. Musisz zacząć pokazywać kawałek prawdziwego siebie. Nie musisz od razu wchodzić na stół i krzyczeć o swoich najgłębszych sekretach. Zacznij od małych rzeczy. Powiedz opinię, która jest trochę inna niż grupy. Przyznaj się do jakiegoś nietypowego zainteresowania. Powiedz, trochę się stresuję w dużych grupach. Być może zobaczysz coś niesamowitego.
Być może tym razem to plemię nie zareaguje odrzuceniem. Być może zareaguje ciekawością. Albo wręcz ulgą. O rany, ja też tym się stresuję. Krok czwarty to znalezienie swojego plemienia. Jeśli czujesz się jak kosmita, może po prostu jesteś na niewłaściwej planecie. Jeśli jesteś wrażliwym artystą, a próbujesz się wpasować w grupę agresywnych maklerów giełdowych, zawsze będziesz czuł się inny. I to nie jest twoja wina czy tych ludzi. To błąd dopasowania. Szukaj osób, które mają podobne wartości i zainteresowania. Internet to ułatwia. Kluby książki, grupy hobbystyczne, wolontariaty, wydarzenia w twoim mieście czy inicjatywy społeczne są do tego odpowiednimi miejscami. Łatwiej poczuć przynależność tam, gdzie łączy was wspólny cel lub pasja. Jeśli lęk jest paraliżujący, rozwiązaniem może być też terapia grupowa. I jest często ona przełomowa. To brzmi strasznie dla kogoś z tym schematem. Wyjść do grupy obcych ludzi i mówić o sobie? Ale uwierz mi, to działa. W bezpiecznych warunkach z terapeutą doświadczasz bycia w grupie, która cię akceptuje, kieruje się regulaminem mającym zapewnić bezpieczeństwo każdemu członkowi. Widzisz, że inni mają też problemy, że nie jesteś dziwakiem. To naprawdę leczy duszę. Mam świadomość, że myśl o wyjściu do ludzi budzi tobie chęć ucieczki. Twój schemat może krzyczeć: zobaczysz, zostaniesz znowu zraniony. Wyśmieją cię. Przecież nie pasujesz. Ale pamiętaj, ten głos to echo przeszłości. To głos z przedszkola, ze szkoły, być może z domu. To nie jest przepowiednia przyszłości. Jesteś już dorosły. Masz więcej narzędzi niż wtedy, kiedy byłeś dzieckiem. Możesz wybierać ludzi, z którymi chcesz być, a nie z tymi, do których cię przydzielono. Możesz odejść, jeśli ktoś cię nie szanuje. Nie jesteś już skazany na tą jedną klasę, do której wrzucił się system. Świat jest pełen ludzi, którzy czują tak samo jak ty. Może też szukają kogoś, kto ich zrozumie. Oni czekają na ciebie. Poczucie przynależności to nie jest luksus. To potrzeba tak samo ważna jak jedzenie czy sen. Zasługujesz na to, żeby mieć swoje miejsce. Zasługujesz na to, żeby czuć się częścią czegoś większego. Twoja inność nie jest wadą, jest twoim kolorem. I są ludzie, którzy szukają właśnie takiego koloru. Wyjdź z ukrycia. Powoli. Krok po kroku. Świat jest ciekawszy z tobą w środku niż z sobą ukrytym za szybą. Jeśli potrzebujesz wsparcia w pracy nad sobą, polecam terapię schematów indywidualną lub grupową. Terapia poznawczo-behawioralna do pracy z lękiem społecznym oraz trening umiejętności społecznych dla dorosłych też są warte rozważenia.
Dziękuję za obejrzenie do końca. Jeśli czujesz się inny, napisz w komentarzu: jestem inny i to jest ok. Zobaczysz, ilu nas jest. Może właśnie tutaj, w komentarzach, pierwszy raz poczujesz nić przynależności. Dbajcie o siebie i do zobaczenia wśród ludzi. I na zakończenie pamiętaj, traktuj siebie z taką samą życzliwością, z jaką traktujesz innych. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!